Ty, no jeden przeskoczył do nich. Trzeba będzie go znowu oddzielić.
No. Przymykamy temat.
No i ta sztuka jeszcze do nich. No i tak, my już po sprzedaży. Ważone były byczki na wadze ogólnej. Także tutaj jak najbardziej sprawiedliwa waga. Wiadomo, tam ludzie nieraz też mówią, że to przekręty, a to coś tam w jakąś wodę spuszczają. Różne są możliwości nawet i oszukiwania na, na wadze ogólnej, no ale ja tutaj mam zaufanie, troszeczkę już się czasu handluję. Tutaj do naszego kupującego. I jak widzicie, już tutaj byczki połączone. Teraz tutaj mają właśnie bardzo luźniutko. No i wracając tutaj do, do naszej wagi, no to średnia waga byczków wyszła sześćset osiemdziesiąt kilo. Także no, tak jak w sumie i przewidywałem też. Też właśnie w komentarzach pisaliście, że może właśnie będą miały siedemset albo troszeczkę poniżej. I to się tak jakby sprawdziło. No było teraz dużo takich kurczę galamacji też. Jeden byk był oddzielony, bo był tam poturbowany. Także już jeden nam obniżył wagę. Tutaj jakoś jeden też był taki, że już nie chciał przyrastać. No i w sumie takiej naprawdę dobrej budowy to były trzy byczki. Także myślę, że one będą właśnie w R C. A już reszta tych czterech byków to raczej będzie klasa O. Także można zapomnieć yy, o cenie tutaj trzynaście złotych netto. Na pewno będzie poniżej. No bo nie ma co się oszukiwać. Towar też był nie za specjalny. Także no nie ma co liczyć na jakieś tam nie wiadomo jakie osiągi. No tutaj yy, tak wyglądowo, jak już wchodziły tutaj na samochód, skakiwały, no to moim zdaniem trzy byczki to tam miały spokojnie ponad siedemset pięćdziesiąt. Yy, ten jeden największy to myślę, że spokojnie też około osiemset się zakręcił. No ale tutaj ta reszta czterech nam zaniżyła. One raczej tam miały coś około sześćset kilo. Yy, dlatego taka, a nie w sumie inna też waga wyszła.
Dobrze, że te ceny są w miarę teraz wysokawe. Chociaż porównując do obecnych cen już yy, paszy, jak i tych wszystkich komponentów, folii, siatek i tak dalej, paliwa, no to już ta cena by była taka też, ta opłacalność się yy, tak jakby już no aż tak dużo za tego byka by nie wyszło na plus. No ale dzięki temu, że jeszcze cały czas korzystamy z pasz z tamtego roku, które były yy, w sumie jakby nie, jakby nie patrząc, no to była tania pasza. Ale z drugiej też strony tania pasza, ale i nie do końca też myślę, że dobra białkowo, ponieważ w tamtym roku no wszystkie te yy, sianokiszonki stwierdziliśmy z tatą, że jednak no były troszeczkę tak jakby za, za późno zebrane o ten jeden dzień, czyli za bardzo były przesuszone. Do tego w sumie też nawozy tylko były stosowane na pierwszy pokos. Potem już nawozów nie było dawane, także myślę, że i tam białko też nie jest na jakimś wysokim poziomie. Yy, tak samo jeśli tutaj chodzi o pasze treściwe, to też te byki kurcze dostają, tak jak nawet przeliczaliśmy, bo to się dawało na paszowóz, tak się liczyło na sztukę. Tak dobry paszowóz był, jakaś lepsza się bela trafiła, no to yy, zjadały ją, zjadały ten paszowóz w dzień, a jeśli nie, to nawet robiło się co półtora dnia, co dwa dni, więc liczyło się w sumie w tym paszowozie, że wychodzi tam około dwa kilo, niecałe dwa kilo na sztukę, a tak naprawdę to one jadły tej paszy treściwej około kilograma. Dlatego też tutaj po tej sprzedaży i po podsumowaniu tutaj naszych wniosków i wyciągnięciu wniosków i tak dalej, to stwierdziliśmy z tatą, że yy, przestajemy dawać do paszowozu śrutę i będzie śruta obdawana yy, tutaj z ręki i wtedy mamy właśnie najlepszy pogląd w sumie z tą regulacją tej paszy treściwej. No kurczę, też to się tak nie kalkuluje w sumie dawać cztery pięć kilo na sztukę, no bo teraz jak żeśmy trochę też nic tam nie wspominałem we wcześniejszych vlogach, ani żadnego posta na społeczności nie dodawałem, ale sprzedaliśmy pszenicę. Yy, parametry wyszły konsumpcyjne i była sprzedana po sto sześćdziesiąt pięć złotych netto, czyli wzięliśmy tam jakieś około sto siedemdziesiąt sześć wyszło brutto. No i co? Sprzedaliśmy tak naprawdę pszenicę z dwóch hektarów i wyszło prawie tam dwadzieścia pięć tysięcy. No to kurczę, jaki to jest sens dawać yy, tak dużo tej paszy treściwej, jeśli te byki nam tego w sumie nie cofną? No niestety coś za coś, nawet gadałem właśnie z żywieniowcem, no to mówi: panie, albo jedno, albo drugie. Albo pan chcesz dobrego byka, albo pan sprzedaje zboże. No i w sumie taka jest prawda.
Czym są byki żywione, to też i, i też świadczy potem o ich wyglądzie. Także no musimy tutaj przemyśleć temat, jak tu właśnie tutaj dalej to yy, tak jakby pociągnąć. Yy, na pewno w pierwszej kolejności yy, będziemy walczyć o jak najlepsze trawy. Właśnie w tym roku będą yy, wcześniej koszone, yy, szybciej zbierane, żeby te sucha masa nie była za duża. Bo wtedy też i lepsze jest pobieranie tej paszy, jak jest bardziej troszeczkę mokrzejsza. No w tym roku też będą wszystkie sianokiszonki robione w bele, ponieważ mamy zapasu tych rejek, nie mamy w sumie nawet gdzie tego zrobić, a też na, gdzieś tam na polach nie będziemy tego robić, żeby tam daleko stąd wozić, więc decyzja padła na to, żeby bele, bo bele jakby nie było, no zajmują mniej miejsca, ustawiamy piętrowo i dodatkowo no mamy swój sprzęt, więc, yy, więc myślę, że sporo nam to taniej wyjdzie jak usługi, ale w przyszłości na pewno docelowo będziemy coś polować, żeby kupić jakąś przyczepę samozbierającą i po prostu walić już sobie to, to na spokojnie yy, w pryzmy. Wiadomo, jak jest się niezależnym od kogoś, no to yy, jakoś to zawsze idzie wszystko sprawnie i tak to jak gdzieś się maszyna popsuje, a to coś nie dojadą na czas, no i już mamy wtedy straty. Także widzicie, no. Te, tym bardziej, jeśli tutaj chodzi jeszcze o te byki sprzedane, tam też właśnie pytałem się was, co byście zrobili, czy sprzedawali, czy nie, jak tam ceny u was. Więc u nas jak na złość ta cena na dzień sprzedaży, akurat w dzień sprzedaży yy, zaczęła spadać, więc nie wiem, jak to będzie policzone, czy po nowej, czy po starej cenie. Także jak tylko mi przyjdzie rozliczenie, to już podogrywam odcinek i wszystko wam tutaj powiem, jak było, bez tam zbędnych, zbędnej kolorystyki, że się wzięło więcej czy mniej, po prostu tak jak jest, tak mówię. I tutaj też widzicie, no towar jest jaki jest, żadne tutaj mięsne byki, wszystko takie bardziej H F-iaste, więc tutaj też nie ma co się spodziewać jakichś kolosalnych wag. I tutaj przejdziemy jeszcze zmiany lekkie tutaj na stanowiskach. Tutaj o, ten byczek, co był zabrany spod tego słupa, taki co był poturbowany, to tutaj w jego miejsce już wrócił ten. Tam od pinzaguerków. Pinzaguerki poszły na, na pastwisko.
Teraz yy, w najbliższym czasie yy, też planujemy, żeby... No patrzymy, że nam te angusy w sumie źle nie wychodzą. Tak tutaj widzicie już o... Od samego początku jakoś te anguski yy, nam tutaj najlepiej rosną, więc chyba trzeba coś będzie pójść w tę rasę. No niby simentalek też nie najgorzej. O i tutaj też właśnie ten jeden oddzielony od nich, co już dawno w sumie, też był odcięty jakoś od paszy i musiał zostać zabrany tutaj na uwięź. No i tak te bydło się prezentuje. No i jesteśmy dwa tygodnie po sprzedaży tutaj bydła. Jeśli chodzi o ceny na dzień dzisiejszy, jest to ogólnie tragedia. Byki spadły nawet na niektórych ubojniach o dwa złote w dół. Także myślę, że to była dobra decyzja, że popchnęliśmy te sztuki. Pewnie znowu jakaś specjalna zagrywka. Przecież wiadomo, że cały czas tego bydła brakuje. No i tutaj teraz, jeśli chodzi o podsumowanie, to nawet fajnie to wyszło. Ja liczyłem, że będą jakieś tam dwie R-ki, a w sumie wyszły trzy, trzy poszły w klasie R, jeden w klasie O plus, no i reszta w normalnej już klasie O. I te klasa, klasa R-kowa była policzona po dwadzieścia trzy złote. Ten jeden, co miał O plus, był policzony po dwadzieścia dwa sześćdziesiąt. No i jeszcze ta reszta, trzy sztuki były policzone po dwadzieścia dwa czterdzieści netto oczywiście. Wagi byczków yy, konkretnych wag nie znam, po prostu tylko waga ogólna sześćset osiemdziesiąt kilo, tak jak już wspominałem wcześniej. Także no w miarę, w miarę jakoś, jak, zna, jak za te sztuki, za ich wygląd, to jakoś to w miarę wyszło. Jakoś to jeszcze w miarę też policzył yy, po tej, po tych cenach tak jakby na stare, bo właśnie u nas była wtedy cena dwadzieścia trzy złote za R-kę. No nie wiem, czy na żywą wagę wziąłem za te H F-y yy, średnio te trzynaście złotych. No a na dzień dzisiejszy to mówię, no po dwa złote byśmy byli na każdym byku w plecy, jakbyśmy mieli w dzień dzisiejszy sprzedać. Po prostu to była już taka szybka akcja.
W sumie tak po komentarzach pisaliście, żeby trzymać, żeby trzymać. Ja tak w sumie z samej ciekawości czystej zadzwoniliśmy do tego naszego skupującego. Zapytaliśmy się, jakie on tam ceny preferuje. I on nam od razu powiedział, że słuchajcie, no mogę do was przyjechać jutro. Jeszcze może ta cena tak nie spadnie, jeszcze wam w miarę za to zapłacę. No i to taka była właśnie szybko podjęta decyzja. Mówię, no to dawaj. I właśnie zostały te byki sprzedane. I dobrze zrobiliśmy. No nie wiem, no myślę, że ta cena też jeszcze wróci. Ale za, za jaki czas, no to nie wiadomo. No takie skoki to słuchajcie, no dwa złote na byku. No to tak naprawdę jest cały zarobek, tak? Chowamy te byki, kurczę, dwadzieścia czy dwadzieścia cztery miesiące. I tak z dnia na dzień praktycznie w jednym tygodniu spadło o złotówkę i w tym tygodniu też spadło. Patrzyłem po właśnie innych ubojniach. Nie tylko w naszym województwie, ale także i inni też mówią, że, że pospadały, więc jakaś celowa zagrywka krajowa. Także do usłyszenia.